Witam Was w kolejnym filmie na tym kanale. W dzisiejszym odcinku lecimy z drugim odcinkiem ze świata Hardcore. Na poprzedniej serii, na drugim odcinku zginęliśmy. Mam nadzieję, że dzisiaj to się nie powtórzy. Jeśli tak, to będę zły, bo mamy naprawdę świetny start. Mamy Ocean Monument koło siebie, z czego jestem mega, mega zadowolony. Ale dobra, póki co wyłączmy recording. Niech się wszystko wczyta, bo kurde, mam znowu sześć F P S-ów. Okej. I w dzisiejszym odcinku będę chciał na pewno pójść do tamtej dżungli. Nie wiem, co mnie tam czeka. Posadziłem sobie tutaj mm, trzcinę, bo chciałbym, off camera oczywiście, bo nie robiłem tego na odcinku. Off camera posadziłem sobie tutaj trzcinę, bo będę chciał, może w tym odcinku jeszcze się uda zrobić enchanting table, tam w-, przynajmniej wymaksowany. Yy, no i przynajmniej wymaksowany, no wow. Ale dobra, w tym czasie, jak ta trzcina rośnie, pójdziemy sobie właśnie do tamtej dżungli. Więc powiększyłem sobie w ogóle tutaj trochę domek. Domek, moją dziuplę. Zrobimy sobie tarczę. Ok, ok. Dalej myślę, że musimy sobie zrobić mieczyk. Okej, jak zrobimy sobie mieczyk, to będziemy musieli iść, nie będziemy musieli, będziemy chcieli iść do dżungli. Zobaczyć, co tam jest ciekawego, może coś tam będzie. Mam taką nadzieję, szczerze mówiąc. Dobra, ustawię sobie wszystko dobrze. Yy. Okej, tak jest git. Mamy miecz, mamy wodę, mamy jedzenie. A dzień jest? Czy... Nie, kończy się chyba. A nie, jest środek, dobra. To idziemy, bo jest środek dnia, to można chyba iść. Zobaczyć, co tam się znajduje. Ja pierdziu, patrzcie, jaka to jest duża, jest ogromna jest ta wyspa z bambusem, no naprawdę. Ja dawno nie widziałem tak dużej wyspy z bambusem. Ogromne to jest. Ja nie wiedziałem w ogóle, że takie coś może być, że jest taki... To jest taki półwysep, bo tam za tym też nie ma lądu, tam jest woda, z tego co pamiętam. A ta dżungla, widzę, że ona duża chyba jest, bo tam zauważcie, że tutaj jest dżungla i tam się zaczyna kolejna. Więc kurczę, naprawdę. Co to? To jest ogromny portal zniszczony i ocelot! Mam tutaj ocelota. Oceloty są wciąż rzadkie chyba. Tak mi się wydaje, mam tutaj ocelota. To ja pierdziu, ale super. Dobra, ale ja póki co tego ocelota zostawię. Ja nie pamiętam, czy oce-, jak wprowadzili koty, to nie pamiętam, czy od tamtego momentu da się oswajać oceloty. Nie jestem pewien. To się okaże, ale póki co chcę zobaczyć, Ten portal był serio duży. Serio ogromny jest ten portal. Znaczy nie jest ogromny, ale jak na to, co się respi, to jest serio duży. Ile jest tego bambusa? Flepnego tu nie było przed nami, dlatego się dziwię. Dobra, mamy netherrack, kurczę. Nie najgorzej. Ale to jakaś skrzyneczka. Liczę na jakąś fajną skrzyneczkę z czymś spoko. Nie chcę do lawy. Jest skrzynka i... Fire Protection i Depth Strider. No, nie biorę tego. Znaczy nie, no w sumie wezmę. No, chcę sobie skopać to. Będziemy mieli już obsydian na... na portal do Endu. Boże, do Endu. Tak, obsydian na portal do Endu będziemy mieli. Będziemy mieli obsydian na portal do Netheru, więc nie będę musiał schodzić gdzieś pod ziemię. Dobra, niszczę ostatni blok, zaraz będziemy mieli dziesięć obsydianu. I tam na górze chyba są dwa bloki złota, z tego co pamiętam. Więc na pewno sobie ogarniemy, a tutaj są pół bloki, więc tu nie mogę. To w ten sposób zrobimy. Czekajcie, są dwa czy jeden blok? Dwa. Dwa bloki. Kurczę, ja widzę, że tu się noc zbliża, ja będę musiał szybko do domu. Oj, oj, nie czuję się bezpiecznie już. Czekajcie, tu sobie zrobię o tak. Nie, nie mogę tak. O kurczę. A. Dajcie mi do domu. Boże. O! O! Boże, dajcie mi dojść do domu już. Dobra, dopływam już do mojej chaty, ale ja tu widzę, że tu sporo mobów na mnie czeka niestety. Muszę się sprężyć, bo jak zaraz na mnie napadnie jakaś horda zombie czy jakieś creepery, to ja się boję o swój los. Nie chcę zginąć. O nie. Okej. Przetrwałem. Tarcza to jest rzeczywiście pierwsza rzecz, jaką trzeba zrobić na hardkorze. I dobra, możemy iść spać. O. Dobra, udało się. Idziemy spać i idziemy dalej eksplorować naszą dżunglę. Dobra, jesteśmy z powrotem w dżungli. Jest tutaj, kurde, tyle bambusa. Ja mam wrażenie, że to nawet nie jest, bo jest bambusowy biom, co nie? To nie jest dżungla, tylko to jest ten bambusowy biom. Ale to jest najfajniejsza dżungla, jaką, kurde, widziałem. W takiej mogłem zamieszkać. Ale nie zamieszkam, bo nie zmienia to faktu. Panda! Tam jest panda! Słuchajcie, mamy pandy. Ale nie zmienia to faktu, że dżungla jest wciąż niebezpiecznym biomem, więc tu nie zamieszkam. Ale jest tu tak fajnie. No, to takie, taka dżungla, taką dżunglę lubię. Taką dżunglę lubię. Jak mówiłem na niektórych odcinkach, że nie lubię dżungli, to ta jest super. Mam tutaj pandy, w ciul bambusa, ale ładna jest w ogóle. Przede wszystkim jest ładna. Oj, tam się zaczyna dżungla. Patrzcie, tam się zaczyna dżungla. Bo i tutaj. Bo tutaj był ten bambusowy, a tutaj jest dżungla, rzeczywiście ta dżungla.
I mówię dżungla szósty raz, ale to jest rzeczywiście dżungla. <laughs> Sorry. Dobra, widzę tam trzcinę, w którą na pewno będę chciał pójść i widzę melony. Melony są cool. O, i kakao, kakao. Dobra. Zajmiemy się pierw kakałem. Pozbieram sobie po drodze trochę nasionek, ewentualnie żeby jakąś papugę sobie zgarnąć. Papuga byłaby cool. Dobra, mamy kilka nasionek, więc póki co tyle starczy. Wezmę sobie jeszcze jakieś melony. No i może znowu znajdziemy tą świątynię dżunglową. Fajnie by było. Jezu, patrzcie, jaka ta dżungla jest wielka. Tutaj wszędzie. Kurde, są... Tam obstałem, że ta dżungla się jeszcze ciągnie mega długo. Ale wiecie co, ja nie wiem, czy aż tak głęboko chcę wchodzić, bo jak mnie noc w dżungli zasta, to będzie słabo. Nie, wiecie co, ja tam głęboko, w tą głęboką dżunglę na razie nie będę wchodził. Na razie nie będę wchodził w tą głęboką dżunglę, wrócę do mojego pięknego bambusowego biomu, który mi się mega podoba. I nigdy go takiego ładnego nie widziałem. I znowu mamy dwie klatki i mam nawet tutaj żółwie. Żółwie mamy. Ja pierdzielę, ale naprawdę świetne miejsce mamy. Ja tutaj, jeżeli ja tutaj zginę, to będę mega zły, jeżeli zginę na tym świecie hardcore. Bo mam tutaj wszystko, czego potrzebuję. Wszystko. Więc nie chcę tutaj ginąć. Pozbieram sobie w sumie trochę bambusa na patyki, bo patyki potem mi się mega będą przydawać. I możemy się w końcu chyba zająć tym, nad czym planowałem zająć się w tym odcinku. Czyli mianowicie yy, zrobić Enchanting Table. Bo mamy rzeczy na Enchanting Table już w sumie. Już nie, to zbiorę jeszcze z tamtego portalu trzy obsydianu, bo tyle mi brakuje. Ale ja chcę bookshelfy. Bookshelfy na pewno potrzebuję bardzo. Więc ja lecę zebrać trochę obsydianu i widzimy się zaraz. Dobra, jestem z powrotem w bazie. Tutaj ta trzcina, ta trzcina mi w ogóle nie chce rosnąć. Ją zasadzam, ona mi nie rośnie. Ja ją sadzę, ona mi nie rośnie. Czy teraz mi zaczęła? <laughs> Okej, nieważne. Ale wiecie co? Ja chyba teraz się udam na krótką wyprawę. Niech ta trzcina sobie rośnie. A ja udam się na krótką wyprawę po krowy, bo na bookshelfy mi nie starczy tyle skóry, ile mam, bo mam jej osiem. A osiem mi raczej nie starczy niestety. Ale żeby mieć krowę, muszę mieć pole, a żeby mieć pole, muszę mieć motykę, a żeby zrobić motykę, muszę zrobić patyki. No więc widzimy się za chwilę, bo to mi może chwilę zająć. O! Dostałem achievement. Aha. Dobra, ja tutaj zrobiłem trochę tego. Z-, ulepszymy sobie bone mealem, w sensie przyspieszymy trochę, bo ja chcę już iść po moje krowy.
Które mi się bardzo przydadzą. Więc zasadzimy to od początku, już tego nie będziemy bone mealować. I idę spać, bo noc. Noc, boję się nocy, nie lubię nocy. Pa. Dobra, przespany, gotowy do drogi. Więc mam wszystko chyba, czego potrzebuję. W sumie nie, muszę zrobić dla nich małą zagrodę jeszcze tutaj gdzieś. Słuchajcie, widzę krowę. Tutaj gdzieś chyba ona była. Krowa, dobra, jest jedna, ale chcę jeszcze drugą. Są dwie, proszę. Druga krowa, jedna, no. No serio jedna krowa? Dobra, zabiorę póki co ciebie, będę szukał ci kolegów. Dobra, dochodzę już ze swoją krową. Tylko jedną niestety po drodze udało mi się znaleźć. Wbijaj tu. Dobrze, i zostań tu, bo jest noc. Dziękuję. I dajcie mi spać. Dobra, mamy tutaj tą jedną krowę. Ja się przespałem, ale tutaj dalej jest wciul mobów. Ale nie zmienia to faktu, że muszę jej szukać drugiej, bo nic mi po jednej. Więc lecę. Nie! O! O! Są krowy! Boże, w końcu mam krowy. Trzy nawet. Cudownie. Cztery. Jezu, tak. Chodźcie ze mną, zwierzęta na odsiecz. Zapraszam. Za to, że tak późno się dałyście znaleźć, to będziecie pierwsze. Potrzebuję waszej skóry, na książki. Potem na kilof. Skończycie na kilofie. No, skończycie na kilofie. Ale to potem. Więc na razie zapraszam za mną. Jezu, ile trzciny, no czy wy to widzicie? Ale szczęście. Zapraszam, zapraszam. Dobra, dobiegam z tymi krowami na ich miejsce. Zapraszam wszystkie tu. Pojedynczo. No, chodźcie tu. No, ładnie. Jeszcze dwie. I ostatnia. Pięknie. Czekaj. Siup. Cudownie, idę spać. O, rano się zajmiemy tymi krowami. Dobra, mamy tutaj pięć krów. Niech po raz pierwszy się rozmnażają. I pięknie, mamy nowy achievement. I lecę zabić tamtego szkieleta, ponieważ chcę jego kości, a potem chcę Chcę mieć po prostu... Nie. A, na strzał zszedł. Pięknie. Chcę mieć jego kości na bone meala, bone meala na siano, a siano na rozmnażanie krów. Taki. Taki sznurek. No. Więc... A, i nie wiem, możecie się zastanawiać, czy po co mi w ogóle... Ała, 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 co, gdzie, skąd? Cały cierniowej. Nie spodziewałem się tego. Dobra, i mamy cierniową klatę, pięknie. Mm. Kurde, przestraszył mnie ten chłopak. Mam tu gdzieś? Dobra, mam. Trzeba to szybko urosnąć. Poproszę wszystko, co tu powypadało. Okej. Mamy kolejne szesnaście nasionek. Póki co nam to starczy. Ale ja chcę, ja chcę swoje krowy. Czy one wszystkie się już porozmnażały? Tak, cudownie. No dobra, więc teraz pozostaje nam tylko czekać, aż to wszystko urośnie. No i chyba nie mamy nic innego do roboty, więc idziemy chyba na krótkie A F K. Dobra, ja już stoję chwilę A F K. Zrobiłem sobie tutaj taki room A F K. Jest noc, nie? Znaczy tak, nieważne. Nie mogę spać, kurczę, niedobrze. Dobra, musimy to przeczekać niestety. Dobra, przeczekałem tą noc. Wydaje mi się, że wszystko już mogło umrzeć, lecz nie jestem pewien, więc tutaj się upewnię. I przy okazji oświetlę to trochę, żeby przy następnej nocy mi się tu nic nie respiło. Żebym mógł sobie tutaj spokojnie chodzić, spać. Bo, bo przed chwilą chciałem iść spać, ale musiałem przeczekać noc, bo nie mogłem. Ponieważ monsters były blisko. <laughs> Monsters były blisko, no proste, że tak. Dlatego nie mogłem. Oj, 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 linka. Linka może? Dobra, wiecie co, ja póki co boję się tych lam. Jeszcze, niedługo się to zmieni, ale jeszcze się ich boję. Trzciny póki co nie ścinam, zobacz, potem, sobie, potem się ją zetnie, ponieważ trzciny mam póki co sporo. Póki co jedyne, co mnie interesuje, to krowy, ponieważ to ich mam najmniej. Ty no, małe wciąż nie urosły? Bo ja rozmnażałem generalnie, co nie? Bo tak to by to nic nie dało. Dobra, to sobie zróbmy pole. Okej, pole zrobione. Więc teraz wystarczy je ściąć ładnie tutaj. Czekajcie, bo jeszcze tutaj nie jest zrobione pole.
Okej, już jest zrobione wszędzie. Wszędzie, gdzie mogłem zrobić oczywiście, no bo w niektórych miejscach mi zabrakło kości, tak jak tutaj. To musisz jeszcze sobie urosnąć samo. Ale na dole jeszcze możemy sobie tutaj wszystko ładnie zebrać. I tak, myślę, że poczekam, aż te małe urosną. One już urosły? Może przypadkiem? Tak mi się wydaje w sumie, że już mogły w tym czasie urosnąć, kiedy ja sadziłem zboże, bo nie widzę tu żadnych małych. Więc zapraszam. Szybkie rozmnażanko, a potem będę was musiał trochę wybić niestety. Okej, teraz poczekamy, aż urośniecie i potem was wybiję. Przepraszam. Okej, jeszcze szybko zbiorę trzcinę. Dobra, krowy niech tam sobie rosną, trzcina też niech tam sobie rośnie, wszystko niech tam sobie rośnie. A ja się z wami żegnam na dzisiaj. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Wiem, miałem zrobić enchanting, ale tym się zajmiemy w następnym odcinku, bo krowy rosną za długo. <laughs> Więc ja sobie off camera popracuję na tym trochę i w następnym odcinku zajmiemy się całym enchanting table'em. Mam nadzieję, że będziemy mieli już full i sobie zajmiemy się enchantowaniem. Więc to by było na tyle i see ya!